Hej, witajcie serdecznie na kanale My City of Beauty. Dzisiaj kolejny filmik o hennowaniu włosów. Opowiem Wam o szamponie i masce, które zarówno ja, jak i moja siostra używamy przy hennowaniu włosów. Dlaczego takie, a nie inne? Jest to filmik powodowany pytaniami, które od Was dostajemy na ten temat, więc mam nadzieję, że dzisiaj rozwieję wątpliwości, podpowiem, jakie produkty można użyć spokojnie i dlaczego. Także zapraszam do oglądania. A pierwszą rzeczą, jaką mówiłam Wam gdzieś tam w pewnie w filmiku na temat plusy i minusy hennowania włosów, albo może na poście, który jest na ten temat na naszym blogu. Wszystkie linki oczywiście dostaniecie w opisie. Mówiłam o tym, że produkty, których używamy przed hennowaniem, czy po hennowaniu, czy w trakcie, nie mogą mieć olei ani silikonów, dlatego, bo one przeszkadzają w łączeniu się henny z keratyną. W tym procesie chemicznym mogą po prostu utrudniać i możemy mieć nieudaną koloryzację. Dlatego przed koloryzacją należy bardzo dokładnie oczyścić skórę głowy i włosy z wszelkich takich produktów. E, tych, jak i produktów do stylizacji. Po prostu bardzo dokładnie oczyszczamy głowę. E, I to jest jedyny moment, kiedy ja i moja siostra używamy szamponów z S L S, S L E S. E, ale szamponów, które mają ten silny detergent, ale nie mają żadnych silikonów, olejków, e, parafiny. I my obydwie używamy zazwyczaj, no prawie zawsze udało nam się znaleźć timotei Pure. Timotei Pure, naturalne oczyszczanie, zero procent silikonów, parabenów, koloryzatorów. I to jest szampon, który my używamy tylko do tego celu. I myjemy tą głowę trzy razy nawet, zostawiając ten szampon troszkę dłużej na głowie przed hennowaniem. Oczywiście hennę nakłada się na mokre włosy i później e, jakby nie możemy po e, hennowaniu używać masek, e, ani do zmycia henny, po zmyciu henny, nic, e, żadnych odżywek, masek, serów, nic takiego, dlatego, bo to by, e, jest niewskazane, po prostu zostawiamy włosy wypłukane. Natomiast, żeby uniknąć suszu, to co możemy zrobić, to dodać do mieszanki, którą robimy z henny, maski. Ale tutaj również maska nie może mieć olei, żadnych silikonów, e, żadnych takich rzeczy. I nam się udało znaleźć maskę, którą naprawdę odkąd zaczęłyśmy przygodę z hennowaniem, zawsze tej samej maski używamy. I jest to Natur Vita aloesowa. Ona kosztuje w drogeriach Natura dwadzieścia dwa złote. I sprawdza się naprawdę świetnie. Ona ma taką konsystencję musu, więc też ta henna nam się później lepiej miesza, ma fajniejszą konsystencję, lepiej, e, lepiej ją rozprowadzać na włosach, więc dodajemy to do mieszanki henny. I to są dwa produkty, które świetnie się nadają.
I to tyle, kochane. Mam nadzieję, że rozwiałam wszelkie wątpliwości i wytłumaczyłam, dlaczego te produkty, a nie inne. Pozdrawiam Was serdecznie, odwiedźcie koniecznie nasz Facebook, Instagram, subskrybujcie. No i jeżeli chcecie więcej włosowych filmików, nie tylko o hennie, ale generalnie o włosach, zachęcam do zostawienia kciuka do góry. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!